Z tym samochodem jest trochę jak ze świeżym croissantem. Wspaniale się sprzedają, jak są świeże, ale czy pamiętacie croissanta sprzed tygodnia, nie mówiąc już o takim sprzed trzydziestu lat? Pewnie nie, dlatego dzisiaj przypomnimy Wam francuski hit sprzedaży niczym croissant z czekoladą, czyli Renault Clio pierwszej generacji, które debiutowało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Czas, kiedy opracowywano ten model dla Renault, był szczególnie ciężki, bo pamiętacie, że Renault dziewiętnaście uchroniło tego producenta przed niechybnym niemal bankructwem. Na szczęście kroplówka państwowa, bo Renault było państwowe, uchroniła tego producenta, nie zmarnowano tych pieniędzy, stworzono wspaniały samochód kompaktowy, który jak równy z równym konkurował nawet z niezwyciężonym Volkswagenem Golfem. Kolejnym krokiem na drodze do uratowania tej firmy był zaprezentowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku mniejszy model Clio. Renault świetnie czuło się w segmencie właśnie mniejszych samochodów miejskich i kompaktowych, dlatego postanowiono, że właśnie inwazja nowych modeli będzie przede wszystkim w tym kierunku kierowana. Tym bardziej, że Renault pięć, które było przedstawicielem tego producenta w kategorii samochodów miejskich, najlepsze lata miało już za sobą. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku powstała pierwsza piątka i mimo że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym przeszła znaczącą kurację odmładzającą, to jednak nie był to samochód, który mógł reprezentować firmę w latach dziewięćdziesiątych. Yy, te samochody świetnie się sprzedawały w takich krajach jak Włochy, jak Francja, gdzie są małe, zatłoczone uliczki i tam samochody klasy B są bardzo pożądane. Renault Clio zadebiutowało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, miało wspaniałą kampanię marketingową, reklama, Twoja droga do raju. To spowodowało, ale nie tylko to, że ten samochód zaczął być dostrzegany. Dziś dla Was może się to wydawać oczywiste, ale nazwa wcale oczywistą nie była, bo do tej pory Renault oferowało samochody z oznaczeniami cyfrowymi dziewiętnaście, osiemnaście, piętnaście, dziewięć, jedenaście, a tutaj, tutaj nowy model miał nazwę Clio. Clio, czyli odniesienie do greckiej mitologii, do muzy historii i ten samochód rozpoczął nowy etap w historii francuskiego producenta, a także nowy rozdział w klasie B. Bo trzeba pamiętać, że auto, które debiutowało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, miało dużo starszą konkurencję. Weźmy Peugeota dwieście pięć czy Fiata Uno. Oba auta debiutowały w pierwszej połowie osiemdziesiątych lat. Debiut Peugeota miał miejsce siedem lat wcześniej. W związku z tym przez te siedem lat zdążył się już trochę zestarzeć i chociaż małe lwiątko było kochane na całym świecie, to gdy pojawiła się nowa oferta od firmy Renault, To nie mogło przejść niezauważenie i faktycznie nie przeszło. Ten samochód został bardzo mocno doceniony przez specjalistów, którzy wybrali go autem roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego. To była bardzo prestiżowa wówczas nagroda. I przez klientów. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku klientów zyskało ponad dwieście sześćdziesiąt tysięcy samochodów, co spowodowało, że model ten stał się jednym z najchętniej sprzedawanych samochodów francuskich i przez długie lata zajmował czołowe miejsce w rankingach najlepiej sprzedających się samochodów francuskich. Cóż, nadwozie zaprojektowane przez Francuza Gaston Juchet no, próżno nazywać bardzo ekstrawaganckim. Nie, to było auto, które miało się wszystkim podobać. Stwierdzono, że ekstrawagancja niekoniecznie równa się sukcesowi handlowemu. Weźmy na przykład Volkswagena Golfa. Ten samochód trudno nazwać ekstrawaganckim, ale na pewno możemy stwierdzić, że jest to samochód, który trafia w bardzo różne gusta. I Renault postanowiło pójść tą drogą. Oczywiście to nie jest jakaś kopia Volkswagenów, jakkolwiek, tak jak powiedziałem wcześniej, nie ma tu miejsca na ekstrawagancję. Nadwozie tego samochodu było krótkie, jest krótkie, mierzy trzy metry siedemdziesiąt centymetrów i to zarówno w wersji pięciodrzwiowej, takiej jak tu, jak i w trzydrzwiowej, która zaprezentowana została nieco tylko później. Była też prototypowa wersja kabriolet przygotowana przez firmę belgijską E B S, ale ona nie zyskała akceptacji Renault, która koncentrowała się, centrala firmy koncentrowała się na produkcji Renault dziewiętnaście Cabrio z nadwoziem przygotowanym wspólnie z firmą Karmann i ten mniejszy kabriolecik został odrzucony. Szkoda, no ale cóż. Wielkim plusem tego nadwozia, jak sobie zobaczycie z tej perspektywy, jest ogromny rozstaw osi dwieście czterdzieści siedem centymetrów. To wynik godny kompaktów z tamtych lat. A tutaj mamy bardzo krótkie zwisy przednie i tylne, dzięki czemu przy małych gabarytach zewnętrznych udało się wygospodarować naprawdę dużo miejsca w środku. Zajrzyjmy do środka miejskiego Renault. Odsuniemy trochę fotel. I tak podróżowali szczęśliwcy mający Renault Clio. Wnętrze jest no, plastikowe, co tu dużo mówić, ale nie ma tutaj gołych blach, co jak na tamte czasy też należy podkreślić, bo na przykład Fiat Uno straszył boczkami drzwiowymi wykonanymi z lakierowanego metalu, a tutaj, tutaj wszystko jest w plastiku i to całkiem niezłej jakości, no bo jeżeli po trzydziestu latach nic tam nie odpada, nie jest porysowane, to znaczy, że ten plastik naprawdę nie był zły, jest odporny na zarysowania. Auto fakt ma niewielki przebieg wynoszący siedemdziesiąt pięć dziewięćset sześćdziesiąt trzy kilometry na trzydzieści lat. To nie jest dużo, uwierzcie mi. Cóż, miejsce pracy kierowcy bardzo standardowe, kierownica dwuramienna z logiem Renault, ale mamy na przykład zegarek, mamy bardzo dużo praktycznych schowków. Tutaj jeden, drugi, półeczka, druga półeczka, schowki w drzwiach, to znaczy w drzwiach kierowcy, bo w drzwiach pasażera tego nie mamy, schowek na monety czy popielniczka. To sprawiało, że w tym samochodzie naprawdę łatwo było zachować porządek i nic nam się nie walało. Tutaj oczywiście kieszeń na radio, nieoryginalne w tym egzemplarzu, ale o to bym się tak bardzo nie czepiał. Jeżeli chodzi o ilość miejsca, zobaczcie, ja sobie siedzę normalnie, mam tutaj dużo miejsca. Na szerokość ten samochód też nie jest jakiś wąski, nie jest też szeroki, jest taki jak samochody z tamtych lat zewnętrznie, ale wewnątrz naprawdę nie ma na co narzekać. Myślę, że pod tym względem Clio prezentuje zupełnie dobry poziom. Z tyłu nie ma nawet zagłówków, ale są bezwładnościowe pasy bezpieczeństwa dla wszystkich trzech potencjalnych podróżnych. W dodatku, aby ułatwić zachowanie porządku, zobaczcie, tutaj te pasy się tak wpina, klamry do wpinania pasów bezpieczeństwa, dzięki czemu no, zachowuje to jakąś estetykę. Ale co ważniejsze, to zwróćcie uwagę, trzy metry siedemdziesiąt centymetrów i siedzę sam za sobą. I naprawdę nie można na nic narzekać. Miejsca nad głową mam pod dostatkiem, miejsca na nogi mam pod dostatkiem, miejsca na szerokość. Siedzę sam, więc ciężko to stwierdzić, ale sądzę, że mam pod dostatkiem. Także naprawdę pokazuje to, ten samochód powinien być jako pomoc naukowa dla studentów na politechnikach projektujących samochody, bo pokazuje to dobitnie, jak trzydzieści, przeszło trzydzieści lat temu potrafiono stworzyć mały, ale wielki w środku samochód. Auto, które stoi obok mnie, to bardzo podstawowa wersja tysiąc sto R L, pochodząca z polskiego salonu. Bardzo często auta zachodnie sprzedawane jako nowe w Polsce były konfigurowane bardzo ubogo, ale klienci, którzy decydowali się na ten samochód, mogli wprost wybierać i przebierać w wersjach wyposażeniowych i silnikowych. I tu była wielka wartość tego samochodu, bo silniki, zaczynając od jednostki tysiąc sto, kończyły się na dwulitrowej benzynie, która rozwijała sto pięćdziesiąt koni mechanicznych. Mówię o wersji Williams, która miała dodatkowo marketingowe znaczenie, bo Renault dostarczała silniki dla teamu Formuły pierwszej Williams.
Ale były też wersje szesnaście S o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych, ale także bardziej wypośrodkowane warianty, jak na przykład jeden cztery. I ten chociażby silnik można było skonfigurować z najbogatszą wersją wyposażeniową, nie tylko zresztą ten silnik, bo jeden osiem i jeden cztery to były właśnie silniki, które można było skonfigurować z wersją najbardziej luksusową, z wersją Baccara, która była już takim topowym, małym samochodem, jeżeli chodzi o wyposażenie, pozwalającym cieszyć się nawet skórzaną tapicerką. Ale zejdźmy na ziemię. Ten samochód, który stoi obok mnie, chociaż nie ma skórzanej tapicerki i bardzo słaby silnik, najsłabszy w gamie, to i tak przysparzał zapewne wiele radości człowiekowi, który kupił go jako nowy samochód w Polsce, bo na tle małych Fiatów, Polonezów był czymś szczególnym. Nowe auto z zachodu. Ci, którzy pamiętają lata dziewięćdziesiąte, wiedzą, o czym mówię. Ten egzemplarz epatuje takimi elementami, które przypominają polskiej historii, począwszy od czarnej tablicy rejestracyjnej, przez znakowanie pojazdu, przez naklejki dealera z Lublina i naklejkę informującą o znajdowaniu się tego auta w centralnym rejestrze pojazdów oznakowanych. Mówiąc jeszcze o Clio, trzeba wspomnieć o tym, o czym nie powiedziałem. Auto to miało wielki epizod rajdowy Renault Clio Maxi. Ale wróćmy do bardziej standardowych samochodów i do auta, które tutaj koło mnie stoi. Zobaczcie, jak prezentuje się to auto pod maską. Bardzo ciekawie wygląda nawet jej samo podnoszenie. Może nawet jest ciekawsze niż silnik. Tu rozkładamy podpórkę. W zasadzie nie jest ona niezbędna, ale zawsze to jakieś zabezpieczenie. Wszystko jest umieszczone bardzo poręcznie. Yy, alternator <laughs> bardzo na wierzchu, rzadko to tak wysoko jest umieszczony. Yy, silnik jest zasilany gaźnikiem, nie wtryskiem, w związku z tym we wnętrzu odnajdziecie dźwignię ssania. Cechuje się on nisko położonym momentem obrotowym o niedużej, bo niespełna osiemdziesięcioniutonometrowej wartości, siedemdziesiąt dziewięć niutonometrów przy dwóch i pół tysiącach obrotów na minutę. Samochód był lekki, ważył osiemset dwadzieścia kilogramów, dzięki czemu nawet z nie najmocniejszą jednostką spokojnie mógł się przemieszczać przynajmniej po miejskich traktach. Silnik tysiąc sto O H V, czyli wałek rozrządu umieszczony w kadłubie, generujący pięćdziesiąt pięć koni mechanicznych, silnik umieszczony poprzecznie, napędzający tak oczywiście oś przednią, skonfigurowany z czterostopniową manualną skrzynią biegów. Jakkolwiek niektóre silniki można było konfigurować także z przekładnią automatyczną. Rzut oka do bagażnika.
Tak się go otwiera. Nie jest mały, jak na takie wymiary to jest naprawdę dobrze. dwieście sześćdziesiąt pięć litrów przestrzeni bagażowej sprawia, że małe Renault na tym polu nie ma się czego wstydzić. Oczywiście możemy tę przestrzeń powiększyć, składając tylne oparcie. Ale jeżeli chodzi o koło zapasowe, to tutaj popatrzcie, pod tą wykładziną mamy tylko lśniącą czerwoną blachę, ale koła zapasowego tu nie ma. Ono znajduje się pod podłogą, tak, z tyłu w koszu. Także jeżeli ktoś ma z Was stary samochód francuski, proszę zwróćcie uwagę, czy to nie skorodowało, żeby koło nie wypadło Wam podczas jazdy, co czasami się zdarza, a nawet ma ciężkie do przewidzenia skutki i bardzo nieprzyjazne dla samochodu, który jedzie za Wami. Także pamiętajcie, taka przestroga. Zamykamy bagażnik, w ogóle jest w świetnym stanie to Clio. Naprawdę to jest tylko tysiąc sto, ale ma coś w sobie ten samochód. Często to mówię, bo faktycznie często pokazuję takie samochody, przynajmniej tak mi się wydaje. Napiszcie w komentarzach, jeżeli jest inaczej, albo jeżeli zgadzacie się z tą tezą. Tablica przyrządów jest taka uboga, ale rzeczowa, uczciwa, jak to niektórzy mówią, jest uczciwa, tak. I co najważniejsze, wszystko działa. Zobaczcie, światła awaryjne. Eee, tutaj mamy, jak odpalimy, to też widać wszystko. Eee, światełko ładowania, kontrolkę ciśnienia oleju, czy temperatury cieczy chłodzącej, hamulec pomocniczy, kontrolka odsania. Tutaj mamy nawet kontrolkę od świec żarowych, bo Clio można było nabyć z silnikiem diesla jeden dziewięć D o mocy sześćdziesięciu czterech koni mechanicznych. Palił mało i był wieczny. Oczywiście wiecznie też trwała chwila, odkąd ten samochód rozpędzi się do stu kilometrów na godzinę, ale myślę, że to właścicielom takiego samochodu szczególnie nie przeszkadzało. Cóż, ja tutaj nie mam się nad czym rozwodzić. Zobaczcie jeszcze na lampkę. Spójrzcie, ona się nie uruchamia w ten sposób, tylko w ten. O, takie ciekawe rozwiązanie. Ten dźwięk towarzyszył czasami mojemu dzieciństwu. W tej miejscowości, jesteśmy w miejscowości Ruda koło Stalowej Woli, Właśnie takim autem nieraz byłem, bo mój wujek z ciocią mieli właśnie Clio i jeździliśmy jako małe dzieci tym autem. Mój tato jeździł wtedy Polonezem, więc Clio wydawało mi się autem z innego świata, tego lepszego, zachodniego, bo lata dziewięćdziesiąte, kiedy to się działo, były okresem wielkiej fascynacji Polaków światem zachodnim. Wszystko, co zachodnie, było lepsze, bo było zachodnie, chociaż zwykle faktycznie też tak było. Ale wróćmy do małego Renault. Teraz przez kilka dni jeździłem tym samochodem i mogę Wam powiedzieć trochę więcej niż zwykle, z czego się bardzo cieszę i pozdrawiam Piotra, który udostępnił mi ten samochód do testów. Jak go zobaczyłem po prostu, yy, Clio, nie Piotra, to powiedziałem, słuchaj, no bardzo chętnie pokażę ten samochód i on wspaniałomyślnie powiedział, bierz go do odcinka, co też niezwłocznie uczyniłem. I teraz dzielę się z Wami tymi emocjami, które wywołuje ten samochód. Wielu z Was na pewno y, napisze w komentarzach, że taki samochód był gdzieś u Was w rodzinie, może sami mieliście, y, ale na pewno wzbudzi on lawinę wspomnień i ciepłych komentarzy. Zobaczcie, ten samochód jest w takim dziewiczym stanie. On jest oczywiście bardzo biedny, bo tutaj nie ma ani A B S-u, nie ma nawet wtrysku paliwa, mamy silnik gaźnikowy, czterobiegową skrzynię biegów, ale z drugiej strony, posłuchajcie, wczoraj jeździłem z kolegą, który yy, jeździ Mercedesem W dwieście dwanaście i powiem Wam, jeździłem też tym Mercedesem, że tak samo jak w Mercedesie te samochody nie skrzypią, czyli okazuje się, że się da. Tutaj radio troszeczkę się obija, ale generalnie nie ma jakichś skrzypów, jęków z tej deski rozdzielczej, czyli jak człowieka się przyprze do muru, jak jest pozostawiony do, postawiony w sytuacji ostatecznej, to potrafi zrobić coś porządnie. I to udowodnili Francuzi. Byli w bardzo ciężkim momencie swojej historii, firma Renault, ale wszystkie ręce na pokład i zrobili genialną dziewiętnastkę, a potem powtórzyli ten sam manewr w Renault Clio. Wszystko jest bardzo czytelne. Zobaczcie na te liczniki. Oczywiście ubogi zestaw, bo tutaj naprawdę nie ma się czym pochwalić. Mamy tylko prędkościomierz i wskaźnik poziomu paliwa i tyle. Bogatsze wersje dysponowały oczywiście bardziej rozbudowanymi zegarami. Ale mówiąc już o zegarach, mamy też zegarek. To nie było już taką oczywistością, a tutaj mamy jednak wersję standardową.
Wszystko jest takie intuicyjne, tutaj nie sposób się pogubić. To nie jest jakiś odjechany francuski projekt a la Citroën Creative Technology, tylko to jest samochód, który po prostu zdobędzie uznanie czy we Francji, czy we Włoszech, czy w Niemczech, bo w Niemczech Renówki w latach dziewięćdziesiątych też zaczęły się bardzo dobrze sprzedawać. Wszystko działa świetnie, to też jest dużą niespodzianką, mogę tak powiedzieć. Nawet skrzynia biegów, tradycyjnie precyzja dźwigni zmiany biegów w samochodach francuskich pozostawia trochę do życzenia, a tutaj popatrzcie zresztą sami. Trójeczka i czwóreczka. Skok lewarka jest może troszeczkę dłuższy, ale precyzja jest taka, że możemy ten manewr wykonywać dwoma palcami. A, niestety dzisiaj z tą precyzją w autach z Francji jest gorzej niż wtedy, częstokroć, no ale pomińmy to. Tak samo dźwigienki, zobaczcie, kierunkowskaz. W ogóle, jeżeli chodzi o używanie kierunkowskazu, jest to mylące, ponieważ tutaj mamy dwie strzałki na zegarach środkowych i one uruchamiają się od razu dwie. Widzicie? Tak jakbyśmy włączyli światła awaryjne, a światła awaryjnych nie włączamy. Gdy włączamy światła awaryjne, to oprócz tych wspomnianych tutaj strzałek uruchamia się nam jeszcze magiczny trójkącik. Wszystko jest podręczne, mamy mnóstwo schowków. Wiecie, ja mogę opowiadać podczas postoju o schowkach i tak dalej, ale jak już przejedzie się tak kilkadziesiąt kilometrów, to mamy zupełnie inne odczucie. To widzimy, czy to działa, czy ta koncepcja jest tylko ładna, czy również praktyczna. I to bardzo mi się w tym modelu podoba. Jakby producent już wiedział, że będą smartfony, tutaj widzicie, telefon mi się spokojnie mieści. Naprawdę. Pokrętła też ładnie działa, wszystko jest bardzo intuicyjne. Popielniczka. No ja nie palę, ale w latach dziewięćdziesiątych jeszcze palenie było całkiem modne. Oczywiście puryści będą się czepiali, że wnętrze jest bardzo plastikowe, szare. To prawda, ale no cóż, jest dobrze wykonane. Co z tego, że miałbym tutaj piękne wykładziny, nie wiem, tapicerskie jak w Lancii Y z lat dwutysięcznych, z przełomu lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, jak gdyby to było już całe brudne, zszarzałe i nie wyglądałoby to dobrze. A tutaj ten samochód broni się prostotą. Prostota jest piękna. Wszystko, co jest proste, nieprostackie, jest piękne i Renówka nas o tym doskonale, w tym nas doskonale utwierdza. Jeśli chodzi o osiągi, cóż, no nie są one na wysokim poziomie. Teraz trochę przyspieszymy. Trzeci bieg. Gaz do dechy. osiemdziesiąt.
I dziewięćdziesiąt. Silnik O H V, który tutaj mamy tysiąc sto, nie pretenduje do miany, miana wysokoobrotowego. Maksymalny moment obrotowy uzyskujemy już przy dwóch i pół tysiącach obrotów na minutę, przez co jeżdżąc po mieście mamy wrażenie, że auto jest takie bardzo żwawe, żwawsze niż wykazywałyby na to, wykazywałyby suche dane techniczne, bo przyspieszenie od zera do stu w tym samochodzie z silnikiem tysiąc sto to siedemnaście sekund. Całkiem sporo. Generalnie zawieszenie, jak to przystało na pojazd francuski, jest miękkie. Chodzi o to, żeby podczas jazdy przez brukowane ulice Paryża czy Nicei nie wypadły Wam sztuczne szczęki, a młodsze z Was, aby mogły się poprawić tutaj makijaż czy pomalować sobie usta podczas jazdy. Nie, naprawdę śmieję się, ale auto jest wygodne, miękkie, fotele są bardzo miękkie. Generalnie auto sprawia wrażenie takiego przyjemnego, żwawego. Jedynie do czego mógłbym się przyczepić, do czego się przyczepiam, to fakt, że jeżeli chodzi o gaszenie tego samochodu, światła trzeba wyłączyć osobno i zwykle zostawiam ten samochód na światłach, bo nie przypomina mi o tym żadne brzęczenie, żaden sygnał dźwiękowy, tylko muszę zobaczyć po prostu po wyjściu z samochodu. Ale ten samochód jest na tyle sympatyczny, że zawsze patrzę po wyjściu z zeń na jego miły pyszczek i to sprawia, że nie rozładowałem jeszcze <laughs> akumulatora. W ogóle cechą tego egzemplarza jest to, że mamy takie naprawdę fajne gadżety w postaci naklejek za opłacone ubezpieczenie od odpowiedzialności cywilnej, znakowanie pojazdów. To jest siłą tego egzemplarza zdecydowanie i naprawdę cieszę się, że mogłem sobie przypomnieć po latach, poznać po latach, no bo przecież tam jako dziecko nie mogłem sobie pojeździć tym samochodem, ale fakt faktem, że no dzisiaj popatrzę na niego z innej perspektywy, z perspektywy dorosłego człowieka, który już jakieś doświadczenie w motoryzacji ma i muszę powiedzieć, że wujek po tym jak kupił nieszczęsnego Fiata osiemset pięćdziesiąt, no wiele lat później, kupił naprawdę udany samochód, bardzo dopracowany i w przeciwieństwie do Fiata osiemset pięćdziesiąt ten samochód nie powodował drenażu jego portfela, a wręcz przeciwnie, mógł się cieszyć niewielkim zużyciem paliwa i posiadaniem pojazdu zachodniego, co stawiało go niemalże w elicie motoryzacyjnej naszego miasta. Nie, oczywiście były wtedy lepsze samochody nawet w Stalowej Woli, ale Clio to było jednak coś. Na pewno był elitą motoryzacyjną naszego, yy, naszej rodziny wówczas, gdy posiadał taki samochód. Także pamiętam też, że nie miał immobilizera, tylko miał tutaj blokadę skrzyni biegów.
Taka charakterystyczna rzecz, bo ludzie bali się, że po prostu ten samochód zostanie skradziony, tym bardziej, że parkował go pod wieżowcem. Cóż, na tym będziemy kończyć odcinek. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że poznaliście trochę historię tego modelu, modelu, który był niesamowicie popularny, ponad cztery miliony tej generacji, a ogólnie Clio sprzedaje się jak ciepłe croissanty, tak jak powiedziałem na początku. Yy, ilość sprzedanych Clio do tej pory wyniosła około szesnastu milionów na całym świecie, bo sprzedawano go do przeszło stu dwudziestu państw na świecie, co też pokazuje, że to był taki projekt, który może nie był awangardowy, ale spełnił swoją rolę, uratował Renault. I tym pozytywnym przesłaniem pragnę zakończyć dzisiejszy odcinek. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia za tydzień, bo pamiętajcie, że u mnie co tydzień jest coś starego. Trzymajcie się, cześć!